Polacy, wybiła godzina zemsty. Dziś umrzeć lub zwyciężyć potrzeba. Idziemy, a piersi nasze niech będą termopilami dla wrogów. Tymi słowami porucznik Piotr Wysocki przed stu pięćdziesięciu laty, dokładnie dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku, poderwał do walki słuchaczy Szkoły Podchorążych w Warszawie. Dołączyli studenci uniwersytetu i lud Warszawy. Powstanie rozgorzało na dobre. Historycy określili je jako powstanie największych nadziei.
Z punktu widzenia historii powszechnej powstanie listopadowe było ogniwem w łańcuchu walk narodowo-wyzwoleńczych i rewolucyjnych, jakie toczyły się w Europie w latach tysiąc osiemset siedemnaście do tysiąc osiemset trzydzieści jeden i które skierowane były przeciwko reakcyjnej społecznie i antynarodowej polityce Świętego Przymierza.
Mówi historyk wojskowości pułkownik doktor Marek Tarczyński.
Ta wspólnota walk powstania listopadowego z walkami we Włoszech, we Francji, w Belgii, w Hiszpanii, w Portugalii wskazuje nam na źródło hasła, które Lewica Powstańcza ogłosiła czternastego lutego tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku za naszą wolność i waszą, które to hasło przyświecało wszystkim późniejszym walkom narodowo-wyzwoleńczym Polaków. Ruch niepodległościowy Królestwa Polskiego był dość ściśle związany z ruchami rewolucyjnymi i niepodległościowymi innych krajów. Mam tu na myśli przede wszystkim bliski kontakt Towarzystwa Patriotycznego z ruchem niepodległościowym rosyjskim, z dekabrystami, zwłaszcza ze Związkiem Południowym Dekabrystów, z którym Towarzystwo Patriotyczne uzyskało wspólną płaszczyznę działania na gruncie uznania przez dekabrystów pełnej niepodległości Polski. Jeżeli chodzi o źródła wewnętrzne powstania listopadowego, to najogólniej możemy powiedzieć, że jest ono wyrazem niepodległościowych dążeń narodu polskiego. Jest zmaterializowaniem idei o walce Polaków o niepodległość narodową i suwerenne państwo. Oczywiście idea ta nie wybuchła dwudziestego dziewiątego listopada, lecz jest ona efektem wcześniejszej czternastoletniej działalności niepodległościowej, patriotycznej w Królestwie Polskim. Początek jej datujemy już w roku tysiąc osiemset czternastym, kiedy generał Mikołaj Bronikowski i pułkownik Piotr Łagowski założyli w armii pierwszy patriotyczny związek, który za cel stawiał sobie walkę o niepodległość Polski. Tych związków oczywiście było później dużo, rozwijały się i w środowisku cywilnym, i w środowisku wojskowym, przekazały historii piękne postacie z Walerianem Łukasińskim na czele.
A końcowym związkiem, który bezpośrednio doprowadził do wybuchu Powstania Listopadowego, był założony piętnastego grudnia tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku przez podporucznika Piotra Wysockiego w Szkole Podchorążych Piechoty Związek Patriotyczny, który w historiografii zyskał nazwę Sprzysiężenia Piotra Wysockiego.
Hasłem do wybuchu powstania miało być podpalenie browaru na Solcu. Sygnał zawiódł. Spowodowało to dezorganizację wśród powstańców. Uniemożliwiło rozpoczęcie działań zbrojnych jednocześnie w całym mieście. Grupa cywilnych spiskowców pod kierownictwem Ludwika Nabielaka i Seweryna Goszczyńskiego jako jedna z pierwszych uderzyła na Belweder, rezydencję wielkiego księcia Konstantego, któremu udało się zbiec i ukryć. Jednym z ważniejszych epizodów tamtej listopadowej nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego były walki o arsenał. Powstańcy słabsi liczebnie zdecydowali się na uzbrojenie warszawskiego ludu w broń zdobytą w miejskim arsenale. Uzbrojeni cywile, podzieleni na grupy pod dowództwem najczęściej podchorążych, skutecznie walczyli z wojskiem stojącym po stronie Konstantego, zmuszając je w efekcie do wycofania się z Warszawy. Powstanie rozszerzyło się na cały kraj, jednak ten sukces powstańczy nie został właściwie wykorzystany, głównie ze względu na różnorodność poglądów wśród członków poszczególnych ugrupowań politycznych. W grudniu dyktatorem powstania ogłosił się generał Chłopicki, wybitny żołnierz, ale przeciwnik walki zbrojnej. Współczesny mu kronikarz tak go scharakteryzował. Popęd rewolucyjny został przez niego zahamowany. Pierwsze dni najkorzystniejsze dla powstania zmarnowane. Ludność po wszystkich częściach Polski obałamuconą została, urządzenia wojenne na błędnych oparciach.
Wieść o wybuchu Powstania Listopadowego dociera do Petersburga i car Mikołaj Pierwszy podejmuje decyzję o sformowaniu armii interwencyjnej z zadaniem likwidacji powstania. Decyzja ta zostaje zmaterializowana w połowie grudnia. Powołana zostaje studwudziestosiedmiotysięczna armia pod dowództwem feldmarszałka Iwana Dybicza, która ma za zadanie maszerować do Królestwa i dokonać rozbicia armii Królestwa Polskiego, opanowania Warszawy i pacyfikacji powstania. Główny kierunek działania armii interwencyjnej armii rosyjskiej prowadzi na Warszawę wzdłuż szosy brzeskiej.
czternastego lutego tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku doszło do bitwy pod Stoczkiem. Wojska carskie poruszały się dwiema kolumnami. Gdy jedna z nich zbliżała się już do Stoczka, spadł na nią grad pocisków polskiej artylerii. Zaraz potem uderzyła nasza kawaleria. Zaskoczony nieprzyjaciel został oskrzydlony i rozbity.
Carski generał Geismar postanowił wycofać drugą kolumnę swych wojsk i właśnie wtedy uderzyła na niego polska kawaleria, także pod dowództwem Dwernickiego. Również i tym razem zwycięstwo było po polskiej stronie. Była to pierwsza wygrana powstańcza bitwa. W walce tej największym męstwem wykazały się oddziały jazdy krakowskiej. Zwycięstwo podniosło na duchu powstańcze wojsko. Utwierdzało w przekonaniu o możliwości powodzenia powstania. Szkoda, że przywódcy powstania nie dążyli do pozyskania mas chłopskich, obawiając się skutków zniesienia pańszczyzny i uwłaszczenia chłopów.
Po dość długich działaniach opóźniających dwudziestego lutego cała armia, a właściwie jej siły główne feldmarszałka Dybicza stają na równinie praskiej przed laskiem, który znamy w tradycji i w historii jako Olszynkę Grochowską.
Tu, gdzie teraz rośnie lasek, sto pięćdziesiąt lat temu starły się ze sobą dwie armie. Rosyjska liczyła sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Polaków było czterdzieści tysięcy. Była to walka na śmierć i życie, krwawa i trwała długo. Lasek Olchowy kilkakrotnie w ciągu jednego dnia przechodził z rąk do rąk. Mężnie biją się Polacy. Coraz więcej pada, by już się nie podnieść. Śmiercią żołnierza ginie generał Rzymirski. Ranny zostaje dowodzący powstańczym wojskiem generał Chłopicki. Rosjanie rzucają do walki kolejne szwadrony, lecz nie uzyskują decydującej przewagi. Fatalnie kończy również swą sławę pułk carskich kirasjerów, zdobywców Paryża i Warny. Tu pod Grochowem szarżowali po raz ostatni. O zmierzchu feldmarszałek Dybicz zrozumiał, że załamana została koncepcja zdobycia Warszawy i stłumienia powstania. Na polu walki pozostało około dziewięć tysięcy pięciuset żołnierzy rosyjskich. Poległo w tej bitwie blisko siedem tysięcy Polaków.
Założenie feldmarszałka Dybicza, że wojna skończy się w przeciągu trzech tygodni, w bitwie grochowskiej prysło jak mydlana bańka. Okazało się, że wojna trwać będzie musiała dłuższy okres czasu. Wojsko polskie po wkroczeniu do Warszawy poddane zostało szerokiej reorganizacji, utworzono nowe formacje, uzupełniono straty i w połowie marca tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku kwatermistrz generalny Wojska Polskiego, pułkownik Ignacy Prądzyński, przedłożył plan ofensywy wiosennej wzdłuż szosy brzeskiej. Celem tej ofensywy było rozbicie szóstego Korpusu generała Rosena, który jako straż przednia, czy też ubezpieczenie sił głównych, rozwinięty był na przedpolach warszawskich.
Z trzydziestego na trzydziestego pierwszego marca wczesnym rankiem po moście praskim siły główne Wojska Polskiego liczące około czterdziestu tysięcy żołnierzy, doskonale wyszkolonych, wyposażonych, przekroczyły Wisłę i rozpoczęła się ofensywa wiosenna tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku.
Kolejny naczelny dowódca wojsk powstańczych, generał Jan Skrzynecki, z dużymi oporami zatwierdził plan działań wojennych opracowany przez generała Ignacego Prądzyńskiego. Idąca na czele polskich wojsk dywizja generała Rybińskiego uderzyła pod Wawrem na przednią straż wojsk rosyjskich i odniosła zwycięstwo. Poruszając się dalej drogą siedlecką, siły polskie napotkały pod Dębem Wielkim wojska Rosena, z którymi połączyły się resztki uciekinierów spod Wawra. Doszło do starcia. I znów zwycięstwo powstańców. Do niewoli wzięto ponad siedem tysięcy jeńców. W walce wsławili się ułani generała Skarżyńskiego.
W konsekwencji drugiego kwietnia Wojsko Polskie dochodzi pod Siedlce nad rzeką Kostrzyń. I w tym momencie niespodziewanie generał Skrzynecki podejmuje decyzję o zatrzymaniu pościgu, o niezdobywaniu Siedlc, gdzie rozłożone były ogromne magazyny rosyjskie, zaplecze rosyjskie, gdzie także z-, znajdowały się ważne, y, strategicznie skrzyżowania dróg, ważny węzeł komunikacyjny. Oczywiście ta decyzja w historiografii budzi największe kontrowersje. Wiemy bowiem, że w działaniach zaczepnych po początkowych sukcesach należy je maksymalnie szybko rozwijać. Tu spotykamy się z podejściem innego typu. Ono najprawdopodobniej wynikało z pewnych założeń politycznych konserwatystów, którzy kierowali podówczas powstaniem, założeń y, traktujących powstanie, traktujących działania wojenne nie jako działania rozstrzygające o losie powstania, a jako działania, które mają stanowić akompaniament do rozmów dyplomatycznych, rozmów zmierzających do spowodowania interwencji w sprawie polskiej państw zachodnich, zwłaszcza Francji i Anglii. Rozmowy dyplomatyczne oczywiście nie przyniosły skutku, natomiast okazja operacyjna została utracona, bowiem pobity szósty korpus generała Rosena zdołał się pozbierać, zreorganizować i już koło piątego szóstego kwietnia stanowił dość ważną siłę rozwiniętą wzdłuż rzeki Kostrzyń, utrudniającą zdobycie Siedlec. W tym czasie generał Prądzyński przedstawił następny plan opanowania Siedlec, Poprzez wykonanie ruchu okrążającego od południa oraz przez atak sił głównych wzdłuż szosy brzeskiej na front miasta Siedlce. Plan ten doprowadził do bitwy pod Iganiami dziesiątego kwietnia tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, jednej z najpiękniejszych bitew pod względem taktycznym, jakie miały miejsce w Powstaniu Listopadowym.
Ciężka i krwawa była to bitwa. Wojska carskie straciły tu trzy tysiące zabitych i rannych. Tysiąc pięciuset żołnierzy wzięto do niewoli. Straty powstańców nie przekroczyły pięciuset osób. Zwycięstwa pod Iganiami nie wykorzystano w pełni. Znajdujące się w pobliżu miejsca bitwy główne siły powstańcze nie zablokowały drogi odwrotu carskiej armii. Naczelny wódz generał Skrzynecki nie wykorzystał szansy. Było to kolejne zaprzepaszczenie możliwości uzyskania wojskowego powodzenia w powstaniu.
Bitwa to oczywiście nie przesądziła o, o zwycięstwie, miała charakter tylko taktyczny, ale z niej zrodził się plan następny, mianowicie plan wyprawy na gwardię. W tym czasie, kiedy siły główne feldmarszałka Dybicza znajdowały się na południe od Siedlec, do królestwa wkroczyła i rozwinęła się w rejonie Łomży i Zambrowa gwardia cesarska, licząca około dwudziestu pięciu tysięcy żołnierzy, dowodzona przez wielkiego księcia Michała. Plan ten w początkowym, w początkowej swojej realizacji wykonywany był bardzo sprawnie. Wojsko polskie wycofało się skrycie przez pozycji nad rzeką Kostrzyń i rozpoczęło marsz w kierunku Zambrowa. Zaistniała kapitalna sytuacja do rozbicia gwardii. Jednakże wódz naczelny, generał Skrzynecki, nie podpisał decydujących rozkazów o ataku gwardii i w efekcie y, książę Michał zorientował się w położeniu wojsk polskich i rozpoczął wycofanie gwardii w kierunku na Tykocin. Wycofanie było szybkie, także wojska polskie nie mogły dopaść gwardii, nie mogły stoczyć z nią bitwy walnej. W tym czasie feldmarszałek Dybicz został zorientowany w położeniu i rozpoczął marsz na północ w celu udzielenia pomocy zagrożonej gwardii. Nieudany ze względów zupełnie subiektywnych, z winy wodza naczelnego plan rozbicia gwardii doprowadził w konsekwencji do nieszczęśliwej bitwy pod Ostrołęką, która wynikła wskutek tego, że wojsko polskie musiało przekroczyć rzekę Narew w celu cofnięcia się na przedpola Warszawy.
W bitwie tej wsławił się talentem dowódczym pułkownik Józef Bem. Jego baterie powstrzymały atak nieprzyjacielski.
Od bitwy ostrołęckiej inicjatywa przechodzi w ręce armii interwencyjnej, zwłaszcza iż w krótkim czasie po bitwie zmarł na cholerę feldmarszałek Dybicz, a naczelne dowództwo interwencyjnej armii rosyjskiej objął feldmarszałek Iwan Paskiewicz. Jego plan był inny niż plan Dybicza. Zakładał mianowicie sforsowanie Wisły na północ od Warszawy i próbę szturmu stolicy od strony zachodniej. W związku z tym armia rosyjska, interwencyjna armia rosyjska rozpoczęła ruch w kierunku północnym, następnie sforsowała Wisłę pod Nieszawą i zbliżała się do Warszawy od strony zachodniej. Cały ten manewr Paskiewicza był manewrem ryzykownym i przy operatywnej działalności wojsk polskich mógł być pokrzyżowany. Jednakże generał Skrzynecki nie podjął w tym czasie, mimo nacisków Sejmu i rządu, żadnych atrakcyjnych, prowadzących do generalnych rozstrzygnięć planów operacyjnych i w związku z tym ten manewr został uskuteczniony. czwartego września tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku zapadły już konkretne decyzje dotyczące szturmu miasta, a szóstego września wskutek niepomyślnych rokowań i trudności, że tak powiem, natury politycznej, jakie wybuchły w środowisku polskim, zwłaszcza między naczelnym wodzem, a właściwie prezesem rządu, generałem Krukowieckim, a Sejmem, doszło do szturmu stolicy. Kierunek głównego uderzenia Paskiewicza wiódł na fortyfikację odcinka zachodniego, czyli wzdłuż dzisiejszej ulicy Wolskiej. Pierwsze fortyfikacje, tak zwane dzieła fortyfikacyjne broniące stolicy zostały zdobyte. szóstego września padło dzieło numer pięćdziesiąt cztery, które znamy z literatury i z historii jako Redutę Ordona, i doszło do bezpośredniego szturmu Reduty Wolskiej, której bronił generał Sowiński, bez nogi bohater powstania listopadowego.
Tu rozegrały się losy wojny. Reduta Wolska, symbol męstwa i odwagi żołnierzy powstania, którzy broniąc dostępu do Warszawy, do końca trwali na swych posterunkach, wypełniając żołnierski i obywatelski obowiązek. Pamięć o ich czynach przetrwała próbę czasu. Przeszli do legendy. Śpiewane są o nich pieśni, deklamowane wiersze.
Ulegli przeważającej przewadze. Warszawa, serce walki, które ożywiało powstańców, zostaje zajęta przez Rosjan. I chociaż powstanie wciąż jeszcze trwało, silna była jeszcze armia i wciąż nierozbita, nie starczyło jednak wiary w powodzenie powstania. Brakowało tej wiary kierownictwu od pierwszych dni walki z caratem. I dlatego przede wszystkim przegrano. A było to powstanie największych nadziei.
Od strony wojskowej powstanie listopadowe stanowiło bardzo ciekawy przedmiot badań taktyków, strategów europejskich. Armia polska, która wystąpiła w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku do boju, była jedną z czołowych armii europejskich pod względem organizacyjnym i wyszkolenia. W epoce ponapoleońskiej, czyli w epoce Królestwa Kongresowego, wytworzył się nowy system w szkoleniu wojska i nowy system w taktyce. To jest tak zwany system rewiowy. On polegał na prawie akrobatycznym wyszkoleniu pojedynczego strzelca, na baletowym zgraniu strzelców w składzie plutonu, plutonu w składzie kompanii, aż do dywizji włącznie. Było to wojsko wyszkolone doskonale. Prowadzone były zajęcia z fechtunku, z pływania, szkolenie ogniowe. Ponadto armia była dość dobrze utechniczniona jak na ówczesne czasy. W Wojsku Polskim znajdowały się nowe, powiedziałbym, niekonwencjonalne bronie w postaci korpusu rakietników, to znaczy pół baterii rakietników konnych i pół baterii rakietników pieszych. Ponadto w Wojsku Polskim stosowano nowoczesny zapalnik Kniga, cały szereg nowych rozwiązań fortyfikacyjnych. Wojsko było dobrze wyposażone i dobrze wyszkolone. Uważano powszechnie Armię Królestwa Polskiego za jedną z najlepszych armii europejskich, choć nie była to armia wielka. Taktyka wojsk rosyjskich była zbliżona, ponieważ obowiązywał ten sam system szkolenia rewiowego, a zatem sposób walki nie odbiegał od siebie. Polacy próbowali w powstaniu listopadowym odwoływać się do zasad taktyki napoleońskiej, to znaczy dążyć do tego, aby w walce obronnej wyczerpać maksymalnie siły przeciwnika, a następnie silnym kontruderzeniem rozbić jego odwody, rozbić jego siły główne. Jest przykładem tego bitwa pod Olszyną Grochowską. Oczywiście względy polityczne, brak jasnej koncepcji politycznej, a wiemy, że polityka jest nadrzędną w stosunku do strategii, powodował, że strategia powstania listopadowego nie była jasna, nie była jednoznaczna. Stąd też zamiary realizowane nie miały, że tak powiem, wytyczonych ostatecznych celów. Wojna przedłużała się w czasie, obliczona była na przetrzymanie, przetrwanie, nie zaś na rozstrzygnięcia zasadnicze. I to jest główna słaba strona wojskowa powstania listopadowego, która między innymi przyczyniła się do upadku powstania.
Oczywiście ona wynikała z założeń politycznych, z tego względu, iż kierownictwo powstania spoczywało jednak w rękach obozu konserwatywnego. Obozu, który starał się nie dopuścić do tego, aby powstanie przerodziło się w rewolucję społeczną, taką rewolucję, która by doprowadziła do zmian stosunków społecznych istniejących w Królestwie Polskim. Walka o niepodległość wymagała armii masowej, armii ludowej, armii takiej, jaką utworzyła rewolucja francuska. Natomiast cel społeczny, zachowawczy kierownictwa konserwatywnego wymagał armii regularnej, o silnej strukturze hierarchicznej, armii, która mogłaby prowadzić powstanie, a jednocześnie, gdyby to powstanie przybrało charakter społeczny, mogłaby przerwać je.
Powstanie listopadowe było wielkim zrywem narodowo-wyzwoleńczym. Przez długie lata symbolizowało wolę walki przeciwko carskiemu despotyzmowi. Podtrzymywało na duchu w okresie rozbiorów wszystkich Polaków. Na bitewnych polach powstania listopadowego rodziła się legenda dzielnej Emilii Plater i innych kobiet, które ramię w ramię z mężczyznami biły wroga. Jeszcze raz oddajemy głos wojskowemu historykowi pułkownikowi Tarczyńskiemu, autorowi wydanej ostatnio nakładem wydawnictwa Ministerstwa Obrony Narodowej książki Generalicja Powstania Listopadowego.
Są także względy subiektywne. Mam tutaj na myśli postawy generalicji i kadry dowódczej powstania listopadowego. Wiele okazji taktycznych, wiele okazji operacyjnych zostało zatraconych przez niewłaściwe działanie dowództwa wojskowego. W wielu wypadkach wynikało to z nieumiejętności, z braku doświadczeń, ale w znakomitej części były to przyczyny natury politycznej. Generałowie nie wierzyli w możliwość pobicia Cesarstwa Rosyjskiego, z którym przecież nie dał sobie rady także Napoleon w roku tysiąc osiemset dwunastym. Nie wierzyli w możliwość odzyskania niepodległości przez Polskę w ówcześnie istniejących stosunkach politycznych w Europie. I brak zapału rewolucyjnego, brak tych przekonania o celowości tej walki doprowadził do postaw defetystycznych, które zaciążyły na takim, a nie innym przebiegu działań wojennych. Jeżeli chodzi o ogólną ocenę powstania listopadowego, mimo iż zakończyło się ono klęską, stanowi ono piękny punkt w walce niepodległościowej Polaków. Doprowadziło do integracji narodowej rozdartego rozbiorami społeczeństwa polskiego. Ożywiło duch patriotyczny na wiele lat. Stanowiło przedwiośnie, powiedziałbym, wiosny ludów.
Do panteonu bohaterów narodowych obok Wiarusa spod Racławic, żołnierza Legionów Polskich Księstwa Warszawskiego, doszedł bohater bitew spod Olszyny Grochowskiej, spod Ostrołęki i spod Warszawy. I ta tradycja powstania listopadowego wielokrotnie powracała na naszej drodze do niepodległego i suwerennego bytu.
Powstanie ukazało wielką siłę polskiego ruchu narodowo-wyzwoleńczego. Poruszyło masy plebejskie i chłopskie. Okryło chwałą żołnierza polskiego. Zajmuje ono poczesne miejsce w tradycji narodowej i wojskowej. dwudziestego dziewiątego listopada, dzień rozpoczęcia powstania, obchodzony jest corocznie jako Dzień Podchorążego.